Yo, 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 yo. Lena, byłaś fajna moją przyjaciółką, od małemu się znamy, ju. Lena Dolecka, słuchaj, piszemy do ciebie, do siebie, ale wiem, że ty nie masz czasu, bo wiem jak nauka, yo. My od małemu się poznaliśmy, jak przyjechałam na Strzemięcin i się poprawiłam. Spotkałam Mateusza Domagę, poznam Mateusza, Lenę, Marcina i wszystkich z bloku, yo. Lena, jesteś fajną przyjaciółką, nigdy cię nie stracę, yo. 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 Lena, jak byłaś fajna przyjaciółka, dziękuję za prezent. Ode mnie dostałaś z deskę, narysowałam kot plus zubianka kota, yo. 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 Poznana, yo, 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 yo. Lena, byłaś fajna przyjaciółka, yo. Teraz imię, teraz Nadia. Nadia, byliśmy fajnymi przyjaciółkami. Było fajnie, jest ja, Marta, yy, Nadia, Lena, trzech przyjaciółkami, yo. Nadia, fanem masz pokój. Nie wiedziałam, rodzice, ty tak po, jest bogatami, yo. Zarabiałem chyba daleko, yo. Yo, yo, yo. Nadia, jesteś twoją przyjaciółką, ale mamy fajną grupkę, yo. Ale nie wiem, nie, nigdy nie straszę was, yo. Nadia, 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 ju. Lena, Lena, Doleska, Lena, Lena, ju. Nagrałam na was nutę, nie bijcie na mnie zły. Wiem, że Lena ma problemy, ale nie będę mieniać co ma. Wiem, wiem, że chodzicie razem do szkoły, yo. Yo, yo.